Cześć Tomku.
No, cześć. Tomek Jarzębski-Szkętla
I Tomek Bednarczyk, Pro-Skippers. Witamy Was na serii filmów na temat manewrowania na ekranie. Tym razem spotykamy się w Sopocie.
w Sopocie. A jeżeli w Sopocie, to jest tak. Słuchajcie, po mojej stronie, tak jak patrzymy na te kierunki, to będzie molo. Tu jest molo. Molo. A co z tej strony?
Tutaj będziemy sobie wpływali, a za chwilę będziemy mieli falochron i otwarte morze.
A, tam za twoimi plecami jest falochron, ale ja mam wiatr. I jak zwykle wieje no, z zachodu, tak troszeczkę pod kątem, nie? Jakoś zachód, tak jakoś zwykle, chyba jakoś tak zwykle w Sopocie, nie?
Zdarza się.
Może tak zostać, co? Taka sytuacja realna, bo będziemy co? Wchodzić między pływające pomosty tam są.
Zwykle dużymi jachtami stajemy sobie tutaj przy falochronie, więc nie ma problemu, więc tego nie będziemy omawiali sobie. No, zwykle manewrowanie tak, tutaj nie ma mooringów,
Nie ma mooringów, ale są Y-bomy, nie?
to są Y-bomy, tak.
Te jachty stoją. A z drugiej strony to jakieś tam drobnoustroje stoją, a tutaj duże jachty po Y-bomach. I co? I będziemy wchodzić. Słuchajcie, my dużo sytuacji manewrowych już omówiliśmy w różnych marinach po Zatoce Gdańskiej. W Chorwacji no, teoretycznie też byliśmy przy naszych opowieściach.
Byliśmy.
Tak, ale dzisiaj tak w tym odcinku co zrobić, gdy jest mało miejsca też w środku przy tym wchodzeniu, czyli nie bójcie się wpływać pomiędzy inne jachty, nie?
Tak. W Sopocie rzeczywiście też jest bardzo często taka sytuacja, że tutaj nie bardzo mamy jak sobie wpłynąć. Znaczy oczywiście zawsze możemy wpłynąć tutaj i jakimiś takimi dziwnymi łukami pojechać w tą stronę, ale żeby nie robić takich dużych łuków, zawsze możemy sobie wpłynąć gdzieś głęboko w jachty i popłynąć sobie tutaj. Mamy fajną sytuację, stosunkowo prosto i tutaj Y, ale może się zdarzyć taka sytuacja, że będziemy mieli bardzo silny wiatr, który będzie działał nam w tą stronę. Mogę na chwilkę zmienić
Zmienić kierunek, to tak prawie pojechałeś tak kierunek południe bliżej, nie?
szkwał taki przyszedł duży i nam odwrócił, a akurat to jest moment,
Poszedł, no dobra. Tak, no dobra, czyli tak patrzę od Gdańska trochę powiało, nie?
kiedy tak, od Gdańska nam zawiało. Co możemy zrobić w takiej sytuacji? Taki stosunkowo mało elegancki sposób, ale dużo mniej eleganckim sposobem jest sytuacja, kiedy tutaj ten wiatr by nas jakoś masakrycznie zdmuchnął, tak? I nie zapanowalibyśmy nad tym jachtem, tutaj jakiś podmuch by nam zawiał w ten sposób. Co możemy zrobić w takiej sytuacji?
W takiej sytuacji możemy sobie zaplanować taki manewr, kiedy wjedziemy między inne jednostki w taki sposób, że nawet damy sobie, zatrzymamy się w tym miejscu, damy sobie cumę z dziobu innego jachtu, możemy poprosić tam kogoś, żeby odebrał od nas cumę i my wtedy bezpiecznie
Czekaj, Tomek, co ty kombinujesz?
sobie wrócimy.
O jakiej to cumie mówisz?
O właśnie,
Gdzie cuma i do kogo? Powiedz, no, co ty, bo ja nie nadążyłem.
nie nadążyłeś.
Coś ty tu wykombinował. Wjechałeś tu między jachty i co?
Nie nadążyłeś. Wjechałem tutaj między jachty. Znaczy to jest taka sytuacja, kiedy na przykład wjechaliśmy tutaj, zaczynamy się cofać, ale już widzimy, że dochodzi do jakiejś katastrofy, że nam się to nie uda.
No.
Dajemy manetkę do przodu, odpływamy, no ale już nie mamy gdzie dopłynąć. To wtedy możemy sobie zaplanować tak, że wjedziemy między inne jednostki.
A między inne jednostki wpływasz, no.
One stoją na tyle blisko, że my się o nie oprzemy.
Dobra.
No, mamy tutaj oczywiście odbijacze, więc sytuacja jest, że jesteśmy zatrzymani i stoimy i prosimy z innej jednostki, żeby nam tutaj po prostu nabiegowo odebrali od nas cumkę. Tak?
No, dobra, nabiegowo, okej.
Tak, nabiegowo.
No, no, no.
Nabiegowo. I wtedy dajemy manetkę wstecz, albo nawet nie manetkę wstecz, tylko nawet luzując tą cumę, możemy się spokojnie wtedy cofnąć do naszej, opuścić się, tak, do naszej kei.
Tak. Tak, opuścić na tej sumie. Tak kombinujesz.
Tak kombinuję i bardzo często jest taka sytuacja, że w Sopocie jak zaczyna wiać, to nagle wszyscy, którzy tam byli na manewrowaniu, to zwykle skiperzy uciekają w tym momencie z tego portu i zostaje pusto, a Sopot i Hel na naszym wybrzeżu to są najbardziej przyjazne porty dla żeglarzy, także jakbyście chcieli odwiedzić jakieś mariny, to Sopot i Hel są naprawdę super portami do nauki, do manewrowania, w zasadzie nawet jedynymi chyba na polskim wybrzeżu.
No. No. <laughs> Jeszcze takie dwie rzeczy mam na koniec tego odcinka do Ciebie. Mówiłeś, że nie najbardziej elegancki. To chyba nie o elegancji chodzi, tego manewru, nie?
Tak, oczywiście, to jest kwestia bezpieczeństwa. Jeżeli kwestią waszego bezpieczeństwa, jeżeli to jest kwestia zwiększenia waszego bezpieczeństwa, to rezygnujemy z tego elegancko i bezpieczeństwo ponad wszystko.
Że elegancki. We wszystkich odcinkach używaliśmy słowa do tej pory wjeżdżamy jachtem, nie?
Wjeżdżamy.
Wjeżdżamy, nie?
Ale tak się zwykło, tak się potocznie mamy.
Tak, no tak, potocznie, potocznie. Możecie mówić wpływamy, ale jakoś słuchajcie, wjeżdżamy jachtem, wybaczcie.